Cześć, witajcie w nowym filmie. Bagno to zalesiony obszar, na którym spotykają się woda i tereny podmokłe w określonym środowisku. Są one różnej wielkości i można je znaleźć na całym świecie. Ale czy wiesz, że na bagnach znaleziono również przerażające rzeczy? Dzisiaj pokażemy Wam 10 z nich. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Jak duże mogą być w rzeczywistości krokodyle? Jeśli nigdy nie widzieliście jednego w prawdziwym życiu, to trudno powiedzieć. Ale w wodach miasta Simunul, gminy na Filipinach, znaleziono gigantycznego krokodyla, który podobno był większy od samochodu. Trudno w to uwierzyć, ale ten ogromny potwór miał niesamowitą długość 5,4 metra. Krokodyl został nazwany David, ponieważ było to imię człowieka, który znalazł go na bagnach. Nie był to jednak pierwszy krokodyl, który pojawił się w regionie Tawi-Tawi. Powodem, dla którego krokodyle kończyłyby w tym miejscu, jest to, że jest tam bardzo mały obszar lasów namorzynowych, które uwielbiają. Na szczęście krokodyl David nie zaatakował nikogo i został natychmiast wysłany do schroniska dla zwierząt. Ostatecznie umieścili krokodyla w specjalnym stawie z wodą morską, który jest bardzo blisko ich naturalnego siedliska. Numer 9. Czy wiesz, że istnieją legendy i mity z kultur słowiańskich, amerykańskich, które mówią o przerażających bagnach? Według legendy miały tam mieszkać różne stworzenia, od złych czarownic po potwory bagienne. Kiedyś znaleziono również tajemnicze światła duchów, zwane błędnymi ognikami lub ignis fatuus, co po łacinie oznacza głupi ogień. Są to światła duchów, które pojawiają się na bagnach w nocy i wyglądają jak migoczące latarnie. Zazwyczaj mają niebieski lub biały kolor i istnieje kilka wyjaśnień tego zjawiska, ale najbardziej prawdopodobne jest to, że jest ono spowodowane przez płonące gazy. Gazy te nazywane są gazami bagiennymi i powstają podczas rozkładu materiału organicznego. Jednak są też tacy, którzy wierzą, że światła to wędrujące dusze, które chcą zwabić ludzi na bagna. Numer 8. Czy jesteś kimś, kto wierzy w czarownice i klątwy? Normalnie ludzie nie biorą tego na poważnie, ale w roku 1915 mieszkańcy małego miasteczka Freiner zapłacili swoim życiem za brak szacunku dla dziwacznej kobiety o imieniu Julia. Kobieta była kapłanką hudu i ludzie wiedzieli, że jest dziwna, ale nie spodziewali się, że jest również niebezpieczna. Mieszkała w małym domu otoczonym bagnem i często śpiewała przerażające piosenki, aby przestraszyć innych mieszkańców. Raz nawet powiedziała, że wkrótce umrze i że zabierze ze sobą wszystkich mieszkańców miasteczka. Nikt jednak nie brał jej na poważnie, dopóki nie stało się coś bardzo smutnego. Na jej pogrzebie zebrali się ludzie z całego miasta, aby pożegnać Julię, a gdy tylko włożyli jej trumnę do ziemi, silne huraganowe deszcze zaczęły zmiatać całe ciało. Julia miała więc rację, mówiąc, że zabierze ze sobą wszystkich mieszkańców, bo nikt nie przeżył.
Jak myślicie, czy był to zbieg okoliczności, czy może rzeczywiście klątwa? Numer 7. Uważa się, że bagno Coney Island jest nietknięte przez ludzi i legenda mówi, że mieszka tam przerażający potwór. Podobno niewiele osób go widziało i jest tylko kilka dokumentów, które potwierdzają, że potwór z bagien Coney Island istnieje. Pierwszy zapis pochodzi z 1963 roku, kiedy to dwaj myśliwi przypuszczali, że widzieli potwora stojącego na ciele martwego dzika. Według mężczyzn potwór miał siwe, długie włosy, mierzył ponad 2 metry i miał oczy w kolorze bursztynu. Kiedy mężczyźni podzielili się swoim doświadczeniem z innymi ludźmi, historia o potworze rozprzestrzeniła się jak ogień. Okazało się, że rdzenni Amerykanie również widzieli w okolicy tego bagiennego potwora, którego nazwali Letitia. Potwór był opisywany przez nich jako stworzenie, które żyło na bagnach i jadło padlinę. Według starych indiańskich opowieści, potwór był kiedyś porzuconym dzieckiem, które zostało wychowane przez aligatory i przekształciło się w rodzaj wilkołaka. Numer 6. Mówiliśmy już o gigantycznym krokodylu, ale pewnego dnia ludzie natknęli się również na gigantycznego węża na bagnie, który przeraził ich do cna. Na tym filmie widzimy mężczyzn uciekających z wody, ponieważ wyraźnie widzieli coś przerażającego. Na początku nie wiedzieli, co to było, ale kiedy zorientowali się, że to wąż, ruszyli za nim. Nie wiadomo, dlaczego to zrobili, ponieważ większość ludzi prawdopodobnie trzymała się od niego z daleka. W końcu trzem mężczyznom udało się złapać ogromnego węża. Nie wiadomo jednak dokładnie, jak duży był ten wąż, ale mężczyźni zdecydowali się przenieść węża tak, aby przynajmniej nie mógł już nikogo zaatakować. Numer 5. Legenda o Land's End Light jest najbardziej popularna na wyspach morskich położonych na Oceanie Atlantyckim. Ale to nie byłaby szalona legenda, ponieważ kiedy jedziesz drogą w nocy na wyspie Świętej Heleny, zaczynasz myśleć, że twój umysł płata ci figle. W rzeczywistości, gdy jest ciemno, widzisz upiorne światło nad Land's End Road. Wygląda ono dość przerażająco i wiele osób uważa, że jest to duch żołnierza, który zginął podczas patrolowania Land's End Road w 1861 roku. Uważa się, że to światło to żołnierz próbujący odnaleźć swoją głowę i dlatego nosi starą żelazną latarnię, aby oświetlić drogę. Ludzie, którzy nie wierzą w tę historię, mówią, że światło to nic innego jak gaz bagienny. Ale najdziwniejsze jest to, że według niektórych bagno w ogóle nie istnieje. Czym więc może być to światło? Co o tym sądzicie? Numer 4.
Papua Nowa Gwinea to kraj w Oceanii, który zajmuje niesamowitą powierzchnię 463 tysięcy km2. Jest znany z wielu rdzennych plemion, które tam żyją i zalesionych obszarów, które nawet nie zostały jeszcze w pełni zbadane. Mieszka tam wielu biednych ludzi, a gangi sprawiają, że nocą jest tam niebezpiecznie. Kraj ten znalazł się również w bitwach powietrznych podczas II wojny światowej. Papua Nowa Gwinea stała się w końcu czymś w rodzaju terenu łowieckiego dla miłośników warbirdów i wielu ludzi znalazło tam kilka zaginionych wraków samolotów. Jedynym z najbardziej znanych był samolot o nazwie Swamp Ghost. W 1942 roku ten samolot bojowy został porzucony na bagnach Agaimbo, ponieważ podczas jednej z misji bombowych zabrakło mu paliwa. Do 2006 roku samolot pozostał tam praktycznie nietknięty, ale ostatecznie został rozebrany i zutylizowany przez Amerykanów. Numer 3. Co przychodzi Ci na myśl, gdy patrzysz na to zdjęcie? Czy jest to osoba? Czy jest to zwierzę? A może jakieś nieznane, przerażające stworzenie? Podobno 15-letnia dziewczyna natknęła się na to stworzenie na bagnach gdzieś w Brazylii. Kiedy zrobiła zdjęcie, na początku nie rozumiała, co dokładnie widzi, ale kiedy zdała sobie sprawę, że jest to humanoidalne stworzenie, była dość zszokowana. Jak widzimy, ma ono przerażającą twarz z dwoma rogami. Trudno powiedzieć, czy stworzenie żyje na bagnach, ale ludzie nadali mu nazwę Bahia Horned Beast. Jednak nadal nie wiadomo dokładnie, kto lub co to jest. Ale to nie był jedyny raz, kiedy stwór był widziany na bagnach. Na tym zdjęciu widzimy inne stworzenie, które zostało sfotografowane gdzieś na bagnach. Co to może być? To stworzenie również ma rogi, ale wygląda nieco inaczej. Może te dwa potwory są potworami z bagien, o których ludzie mówią w legendach. Numer 2. Great Dismal Swamp jest pokryty ssącą kałużą błota i mówi się, że uratowało tysiące ludzi, którzy uciekli, aby żyć tam w wolności. Historia przenosi nas do wczesnych lat 1600, kiedy rdzenni Amerykanie próbowali uciec z kolonialnej granicy. Archeolodzy znaleźli dowody, że ludzie żyli tam i nawet nie mieli się czego obawiać ze strony świata zewnętrznego aż do XIX wieku. To właśnie wtedy pojawiły się społeczności bagienne, które od około 1680 roku do wojny secesyjnej były zdominowane przez Afrykanów i Afroamerykanów. Dziś Great Dismal Swamp zostało zredukowane i jest zarządzane jako federalna ostoja dzikiej przyrody. Oczywiście większość śladów po niewolnikach zniknęła i dziś żyją tam tylko zwierzęta i ptaki. Oczywiście bardzo trudno jest sobie wyobrazić, że ludzie jakoś tam żyli, ale jest to ważna część historii. Numer 1.
Jeśli zobaczysz to zdjęcie, pomyślałbyś, że kolejny przerażający stwór został znaleziony na bagnie. Ale nie martw się, to tylko rzeźba wykonana przez Sophie Prestigiacomo. Rzeźbiarka stworzyła bagienne stworzenia, aby pokazać dialog człowieka z naturą i można je podziwiać w rezerwacie przyrody bagien Sene w zatoce Moribachn we Francji. Zaczęła od spreparowania dwóch stworzeń, ale skończyło się na tym, że jest ich 8. Stworzenia są wykonane z błota i wodorostów i wyglądają dość przerażająco. Co ciekawe, wiele szczegółów zmienia się z czasem, w tym ich skóra, tekstury i kolory, a także krajobrazy, w których żyją. Co sądzicie o bagnach i czy kiedykolwiek odwiedziliście jedno z nich? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.